Dzień dobry Państwu. Witam na obradach 17. sesji Rady Powiatu Sejneńskiego. Witam serdecznie Wysoką Radę, witam panów starostów, pana starostę Plesiewicza, pana starostę Bałdzisa. Witam zaproszonych gości, pana Waldemara Kwaterskiego, dyrektora SPZO Sejny, radnego wojewódzkiego. Witam pana Bogdana Fiedrycha, kierownika Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Sejnach. I witam pracowników starostwa, panią Dorotę Bykowską, pana Marka Ślusarza i panią Katarzynę Mikłaszewicz. Proponowany porządek obrad był Państwu przesłany. Nie ma uwag, w związku z tym przechodzimy do zaproponowanego porządku. Otwarcie, wystąpienie zaproszonych gości, przyjęcie protokołu z 16. sesji Rady Powiatu Sejneńskiego z dnia 21 kwietnia 2021 roku. Informacja starosty sejneńskiego z działalności międzysesyjnej Zarządu Powiatu. Punkt 5. Interpelacje, zapytania radnych. Punkt 6. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia Powiatowego Programu Rozwoju Pieczy Zastępczej na lata 2021-2023. Punkt 7. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia Powiatowego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie oraz ochrony ofiar przemocy w rodzinie w powiecie sejneńskim na lata 2021-2025. Punkt 9. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej gminie Puńsk. Punkt 10. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu sejneńskiego na 2021 rok. Punkt 11. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu sejneńskiego na lata 2021-2027. Punkt 12. Ocena zasobów pomocy społecznej powiatu sejneńskiego za 2020 rok. Punkt 13. Informacja o działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Sejnach w 2020 roku wraz z wykazem potrzeb w zakresie pomocy społecznej i pieczy zastępczej. Punkt 14. Odpowiedzi na interpelacje i zapytania radnych. Punkt 15. Wolne wnioski i oświadczenia. Punkt 16. Zamknięcie obrad. Nim przejdziemy do porządku obrad, mam tutaj opinię prawną, o którą prosił radny Piotr Alszko. Pismem z dnia 26 kwietnia 2021 roku pani Katarzyna Mikłaszewicz w imieniu Starostwa Powiatowego w Sejnach zwróciła się z prośbą o udzielenie opinii prawnej dotyczącej zgłoszonych przez radnego pana Piotra Alszko wątpliwości związanych z treścią paragraf 40 ust. 5 Statutu Powiatu Sejneńskiego na tle terminu przesyłania uwag do protokołu sesji Rady Powiatu. Zgodnie z paragrafem 40 ust. 5 Statutu Powiatu Sejneńskiego protokół z poprzedniej sesji Rady jest przyjmowany na następnej sesji.
Poprawki, uzupełnienia do protokołu powinny być wnoszone przez radnych nie później niż dzień przed rozpoczęciem sesji Rady, na której następuje przyjęcie protokołu. Dokonując analizy treści wyżej wymienionego zapisu, stwierdzić należy, iż ma on na celu prawidłową realizację zasady jawności działania organów administracji powiatowej i dostępu do informacji. Zgłaszanie natomiast poprawek czy uzupełnień do protokołu, np. w godzinach popołudniowych, poza godzinami pracy starostwa powiatowego, przed dniem rozpoczęcia sesji Rady, może utrudniać jej przestrzeganie. W sytuacji pojawiających się zatem problemów dotyczących zgłaszanych poprawek i uzupełnień do protokołów, czy udostępnienia ich radnym i innym osobom, zasadne jest rozważenie dokonania w tym zakresie stosownej zmiany statutu. To jest opinia prawna, którą przekażemy radnemu panu Piotrowi Alszko. Przechodzimy do punktu drugiego. Wystąpienie zaproszonych gości. Bardzo proszę, czy ktoś z zaproszonych gości chce zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu numer 26 przez 2021 Rady Powiatu Sejneńskiego z dnia 21 kwietnia 2021 roku. Proszę, aby wszyscy Państwo się zalogowali. O, tylko. Okej. Komunikuję, że sesja jest nagrywana. Nagranie będzie udostępnione w Biuletynie Informacji Publicznej oraz na stronie internetowej starostwa. W związku z tym wszelkie wypowiedzi do mikrofonu. Prosimy. Kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji? Proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna osoba się wstrzymała. Przy jednej osobie wstrzymującej się protokół został przyjęty. Przechodzimy do punktu czwartego. Informacja starosty sejneńskiego z działalności międzysesyjnej Zarządu Powiatu. Bardzo prosimy starostę Plesiewicza o przedstawienie informacji z działalności międzysesyjnej.
Panie Przewodniczący, Pani Przewodnicząca, Szanowna Rado. Sprawozdanie Zarządu Powiatu Sejneńskiego z działalności międzysesyjnej dotyczy okresu od 21 kwietnia do dnia dzisiejszego. W wymienionym okresie odbyły się dwa posiedzenia zarządu. Pierwsze z posiedzeń 14 maja i w dniu dzisiejszym drugie z posiedzeń. Oprócz bieżącej pracy w urzędzie 29 kwietnia Pan wicestarosta uczestniczył w posiedzeniu dotyczącym wspólnej realizacji projektu zintegrowanego, której liderem jest Agencja Rozwoju Regionalnego ARES. Chodzi o drugą edycję bonu na szkolenie. 3 maja wspólnie z radną, członkiem zarządu panią Lucyną Fidrych oraz panem Stanisławem Kwaterskim uczestniczyliśmy w obchodach Święta Konstytucji 3 maja. 7 maja pan wicestarosta uczestniczył w mszy świętej oraz uroczystości posadzenia świerku papieskiego przy kościele w Sejnach. W tym dniu uczestniczyłem, w związku z tym też nie mogłem brać udziału w tych uroczystościach, o których wspomniałem. Uczestniczyłem w spotkaniu z mieszkańcami wsi Zelwa. Wspólnie ze mną był radny Janusz Moros oraz przewodniczący rady pan Ryszard Grzybowski. Spotkanie dotyczyło planowanej przebudowy drogi powiatowej oczywiście przez miejscowość Zelwa. 10 maja odbyło się spotkanie z prezesem firmy MK Bud. Jest to firma, która realizuje, będzie nam budowała halę sportową przy ZSO w Sejnach, a spotkanie dotyczyło ustalenia warunków finansowych za dodatkowe roboty budowlane, które wynikły po dokonaniu odwiertów i sporządzeniu nowej opinii geologicznej. 11 maja wspólnie z wicestarostą spotkaliśmy się z wójtem gminy Puńsk, z panem Witoldem Liszkowskim. Rozmawialiśmy między innymi o kwestii dotyczącej wsparcia finansowego gminy w zakresie przebudowy placu, o którym wspominałem na komisjach. Chodzi o plac szkolny, który jest wspólnym placem zarówno dla naszej szkoły Liceum Ogólnokształcącego, jak również dla szkoły podstawowej prowadzonej przez gminę Puńsk. 14 maja odbyło się posiedzenie Rady Społecznej SPZOZ w Sejnach, w której uczestniczyłem z panem wicestarostą oraz wspomniane posiedzenie Zarządu Powiatu Sejneńskiego. 21 maja, czyli w dniu dzisiejszym, odbyło się posiedzenie Zarządu Powiatu Sejneńskiego, wspólne posiedzenie komisji i obecnie trwająca sesja Rady Powiatu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu staroście. Czy są zapytania, uwagi? Nie ma. Przechodzimy do punktu piątego. Interpelacje, zapytania radnych. Bardzo proszę, czy są interpelacje? Proszę, radny Piotr Jaczko.
Panie i Panowie Radni, Szanowni Państwo, mam takie zapytanie. Na podstawie paragrafu 22 Statutu Powiatu Sejneńskiego składam następujące interpelacje zapytania. W dniu 31 sierpnia 2020 roku, a więc prawie rok temu, złożyłem m.in. następującą interpelację. Mieszkańcy gminy Sejny dopytują. Kilka lat temu na terenie powiatu sejneńskiego, w tym na terenie gminy Sejny, zostały ułożone kable światłowodowe przeznaczone do funkcjonowania szerokopasmowego internetu. W dzisiejszej rzeczywistości spowodowanej pandemią i utrudnieniami z tym związanymi oraz koniecznym dostępem do szybkiego internetu jest to szczególnie ważne. Nadal jednak kable te są nieużytkowane, nie ma szybkiego internetu, są miejsca, że w ogóle nie ma możliwości korzystania z łącza internetowego naziemnego. Moje pytanie brzmiało wtedy, jakie są zamierzenia kompetentnych instytucji w sprawie wykorzystania ułożonych przewodów na terenie powiatu sejneńskiego do przesyłania sygnału internetu szerokopasmowego? W dniu 13 września 2020 roku otrzymałem odpowiedź. Zapis oryginalny. Pytanie nie do właściwego adresata. Proszę zapytać przedsiębiorcy ułożonego kabla światłowodowego, jakie ma zamierzenia i plany wykorzystania wyżej sieci. Czytaj jednym tchem, bo tu nie mam przecinków. W podpisie wicestarosta Antoni Bałdzis. W dniu 21 kwietnia 2021 roku starosta powiatu przedstawił prośbę marszałka województwa podlaskiego dotyczącą ujednolicenia stawek za zajęcia pasa drogowego przez infrastrukturę telekomunikacyjną i zmianę uchwał w kierunku przyjęcia jednolitej stawki opłaty za zajęcie pasa drogowego przez urządzenia telekomunikacyjne w wysokości 50 groszy za metr kwadratowy. Spowoduje to obniżenie dochodów powiatu. Mieszkańcy, również i ja, byłem i jestem za tym, aby dostęp do internetu szerokopasmowego był możliwy dla jak największej liczby odbiorców. Wobec powyższego ponawiam moje zapytanie z 31 sierpnia roku poprzedniego, 2020, takie. Jakie są zamierzenia kompetentnych instytucji w sprawie wykorzystania ułożonych przewodów na terenie powiatu sejneńskiego do przesyłania sygnału internetowego internetu szerokopasmowego wraz z podaniem przybliżonych terminów? Dodam, że nadzór nad światłowodem na terenie naszego powiatu ma Departament Społeczeństwa Informacyjnego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze interpelacje? Nie ma. Przechodzimy do punktu szóstego. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia Powiatowego Programu Rozwoju Pieczy Zastępczej na lata 2021-2023. Omawialiśmy to na komisjach. Uwag nie widzę, w związku z tym przechodzimy do uchwały nr 27 przez 149 przez 2021 Rady Powiatu Sejneńskiego z dnia 21 maja 2021 roku w sprawie przyjęcia Powiatowego Programu Rozwoju Pieczy Zastępczej na lata 2021-2023 Treści omówionej na posiedzeniu komisji. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tejże uchwały, proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu siódmego. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia Powiatowego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie oraz Ochrony Ofiar Przemocy w Rodzinie w powiecie sejneńskim na lata 2021-2025. Też omawialiśmy na komisjach. Pan kierownik przedstawił wyczerpująco uwagi. Przechodzimy do uchwały nr 27/150/2021 Rady Powiatu Sejneńskiego z dnia dzisiejszego w sprawie uchwalenia Powiatowego Programu Przemocy w Rodzinie oraz Ochrony Ofiar Przemocy w Rodzinie w powiecie sejneńskim na lata 2021-2025 o treści omówionej na posiedzeniu komisji. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tejże uchwały, proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Stwierdzam, uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu ósmego. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia Powiatowego Programu Profilaktycznego w zakresie promowania i wdrażania prawidłowych metod wychowawczych w stosunku do dzieci w rodzinach zagrożonych przemocą w rodzinie w powiecie sejneńskim na lata 2021-2025. Omawialiśmy to na komisjach. Czy są uwagi? Brak. W związku z tym przechodzimy do uchwały nr 27/151/2021 Rady Powiatu Sejneńskiego z dnia dzisiejszego w sprawie uchwalenia Powiatowego Programu Profilaktycznego w zakresie promowania i wdrażania prawidłowych metod wychowawczych w stosunku do dzieci w rodzinach zagrożonych przemocą w rodzinie w powiecie sejneńskim na lata 2021-2025. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tejże uchwały, proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie przycisku. Dziękuję. Stwierdzam, uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu dziewiątego. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej gminie Puńsk. Pan starosta przedstawił.
Nam na komisjach są uwagi? Nie ma. Przechodzimy do uchwały nr 27 przez 152 przez 2021 Rady Powiatu Sejneńskiego z dnia 21 maja 2021 roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej gminie Puńsk o treści omówionej na posiedzeniu komisji. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tejże uchwały? Proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie przycisku. Dziękuję. Stwierdzam, uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 10. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu sejneńskiego na 2021 rok. Pani skarbnik na komisjach nam te zmiany przedstawiła. Czy mamy uwagi? Nie ma. Przechodzimy do uchwały nr 27 przez 153 przez 2021 Rady Powiatu Sejneńskiego z dnia dzisiejszego w sprawie zmian w budżecie powiatu sejneńskiego na 2021 rok o treści omówionej na posiedzeniu komisji. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tejże uchwały? Proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie przycisku. Kto jest? Dziękuję. Stwierdzam, uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 11. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu sejneńskiego na lata 2021-2027. Pani skarbnik omówiła. Uwagi nie ma. Przechodzimy do uchwały nr 27 przez 154 przez 2021 Rady Powiatu Sejneńskiego z dnia 21 maja 2021 roku w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu sejneńskiego na lata 2021-2027 o treści omówionej na posiedzeniu komisji. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tejże uchwały? Proszę o podniesienie ręki, wciśnięcie przycisku. Dziękuję. Stwierdzam, uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 12. Ocena zasobów pomocy społecznej powiatu sejneńskiego na 2020 rok. Pan kierownik Bogdan Fidrych omówił to. Czy jeszcze mamy zapytania, uwagi? Nie ma, czyli ocenę zasobów znamy i przyjęliśmy. Przechodzimy punkt 13. Informacja o działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Sejnach w 2020 roku wraz z wykazem potrzeb w zakresie pomocy społecznej i pieczy zastępczej. Bardzo, bardzo wyczerpująco pan Bogdan Fidrych, kierownik Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, omówił. Czy mamy jeszcze zapytania? Nie ma. Przechodzimy do punktu 14. Odpowiedzi na interpelacje i zapytania radnych nie było. Przechodzimy do punktu 15. Wolne wnioski i oświadczenia. Bardzo proszę, pani radna Alicja Wysocka.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, zebrani goście. Chciałam wystąpić tu w imieniu mieszkańców Krasnopola, gminy Krasnopola, szczególnie mieszkańców ulicy Polnej. Oni zwracali się z prośbą, pismem o podjęcie działań w kierunku zwiększenia bezpieczeństwa ruchu drogowego oraz remont ulicy Polnej w Krasnopolu. Problem teraz szczególnie ujawnił się, ponieważ zaczęły jeździć drogą Polną, ulicą Polną, ciężarówki ze żwirem. Okazuje się, że powstały dwie żwirownie na terenie gminy Krasnopol i wcześniej z jednej żwirowni, której właścicielem jest mieszkaniec Krasnopola, no nie udzielono jakby zezwolenia, żeby poruszał się po tych drogach powiatowych przez Krasnopol. Natomiast teraz z drugiej żwirowni, której podobno właścicielem jest chyba mieszkaniec Sejn, nie wiem, czy udzielone zostało, bo z tego co wiem, to nie, zezwolenie na poruszanie się drogami powiatowymi. Natomiast ten ruch odbywa się ulicą Polną i tu mieszkańcy zwracają uwagę, nawet złożyli pisma tutaj, to jest dla mnie świeża sprawa, ale ostatnie z 17 maja. Nawet zostały zebrane podpisy z wszystkich mieszkańców z ulicy Polnej. Zwrócili się z takimi jakby problemami, że ulica Polna jest pozbawiona tego chodników i właściwie cały ruch pieszy, rowerowy i samochodowy odbywa się asfaltem. Ponadto asfalt jest rzeczywiście bardzo zniszczony. No i jeszcze dodatkowo teraz te ciężarówki, które dodatkowo niszczą asfalt, a jednocześnie zagrażają bezpieczeństwu. I tutaj chodzi o to zwiększenie bezpieczeństwa, no i podjęcie jakichś działań, jeśli chodzi o ulicę Polną. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Myślę, że tutaj nadany zostanie bieg sprawie i ten problem zostanie. Bardzo proszę, pan starosta Maciej Plesiewicz.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja bardzo krótko chciałbym się tylko odnieść do tej kwestii. Wczoraj w tej sprawie również interweniował wójt gminy Krasnopol, pan Karol Schreibert, i umówiliśmy się na wtorek wspólnie też z kierownikiem zarządu dróg powiatowych, żeby na ten temat porozmawiać. A jeśli chodzi o stan nawierzchni, to nie mamy jeszcze żadnej decyzji odnośnie naszego wniosku, który żeśmy składali, jeśli chodzi o gminę Krasnopol, na poprawę bezpieczeństwa pieszych. Nabór był już jakiś czas temu ogłoszony. Myśmy składali, ja zresztą o tym na komisjach wspominałem. Oprócz przebudowy samego skrzyżowania, tam jest też ujęty kawałek do przebudowy, jeśli chodzi o nawierzchnię samej ulicy. Już nie pamiętam, chyba około 100 metrów, więc mam nadzieję, że to uzyska dofinansowanie i ten chociaż krótki, ale przynajmniej najistotniejszy z punktu widzenia użytkowników odcinek zostanie przebudowany łącznie z budową chodników, których obecnie nie ma. Bo przejście to jest jeden z elementów tego wniosku, ale też nawierzchnia i chodniki. A jeśli chodzi o użytkowanie tej drogi przez przedsiębiorców, to tak jak wspomniałem, więcej informacji po prostu przekażę Państwu po spotkaniu z wójtem i z kierownikiem zarządu dróg. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Myślimy, że w miarę szybko ten problem zostanie rozwiązany. Bardzo proszę, czy są jeszcze? Bardzo proszę, radny pan Piotr Alszko.
Panie Radny, Szanowni Państwo, ja bym chciał prosić o wniosek. Składam wniosek o przesłanie wyciągu z protokołu posiedzenia zarządu, ponieważ w ostatniej sesji pan przewodniczący Grzybowski nie udzielił mi głosu, mimo że wyraźnie wskazywałem, że chcę zabrać głos. I w wyciągach, w protokołach zarządu nie ma załączników, więc nie mogłem tego się dowiedzieć, więc proszę o wyciąg z protokołu zarządu, kiedy była omówiona sprawa przebudowy, remontu drogi Sejny Żegary. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jeszcze uwagi, zapytania? Nie ma. Bardzo proszę, pan starosta Maciej Plesiewicz.
Ja na sam koniec, jeśli nie ma innych kwestii, które Państwo chcieliby poruszyć, w dniu dzisiejszym podczas posiedzenia zarządu został uchwałą zarządu zatwierdzony raport o stanie powiatu sejneńskiego za rok 2020. Ten raport zostanie Państwu dzisiaj po sesji przekazany. Prosiłbym tylko ewentualnie o zgłaszanie chęci uzyskania wersji papierowej, bo generalnie będziemy wysyłać wersję elektronicznej, ale jeśli ktoś ma taką potrzebę, to też jest możliwość uzyskania raportu o stanie powiatu za poprzedni rok w wersji papierowej. Ten raport będzie dyskusja na temat tego raportu, debata podczas kolejnej sesji, która odbędzie się w czerwcu, sesji absolutoryjnej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze zapytania, uwagi? Dziękuję. Zamykam obrady 27. sesji Rady Powiatu Sejneńskiego. Życzę miłego dnia.